Dzisiaj, dwudziestego trzeciego marca, jak co roku odbywa się konferencja naukowa BioMedTech, w której członkowie Akademii razem z innymi licealistami mają okazję zaprezentować swoje referaty, które przygotowywali.
Szanowni Państwo, kolejna konferencja BioMedTech Silesia w tej części junior, czyli właściwie jednej z najciekawszych, ponieważ wzbudza ona duże emocje, a czasami entuzjazm wśród młodych ludzi, a na to nam bardzo zależy, żeby zastąpili nas lepsi w tej pracy, którą wykonujemy od wielu lat, między innymi Fundacji Rozwoju Kardiochirurgii. Tematem dzisiejszego wykładu inauguracyjnego jest Leonardo da Vinci. To jest naprawdę pewien triumf nauki, że to, co mogliśmy sobie tylko jakby wyobrażać, nawet sfotografować, potrafimy dzisiaj modelować i symulować i wyciągać z tego informacje, które są jak najbardziej zbliżone do informacji z realnego świata. I
Bardzo mało osób jednak zdaje sobie sprawę z tego, że chrapaniu może i często towarzyszy bezdech senny. Ale zacznijmy może ogólnie od zaburzeń snu. Powodowane one są przez czynniki fizjologiczne i psychologiczne. Większość z nich prowadzi do skrócenia czasu i pogorszenia jakości snu. Zaburzenia snu można podzielić na trzy główne kategorie obejmujące.
Że dzisiejsza protetyka pozwala bardziej kontrolować pracę protezy. Podczas gdy nowe materiały i technologie zmodernizowały protezy w ciągu ostatniego stulecia, podstawowe elementy kończyn protetycznych pozostają takie same.
Proszę sobie wyobrazić starszą osobę, która y, używa naszego urządzenia. Wchodzi po schodach, nagle potyka się y, i w tym, w tym, dokładnie w tym momencie home rover zatrzymuje się. Y, nie tak jak normalny chodzik stanowi jeszcze dodatkową, dodatkowe niebezpieczeństwo, zatrzymuje się y, i służy jako, y, jako podpora aż do uzyskania, odzyskania równowagi przez, przez prawda, użytkownika.
Od pewnego etapu rozwoju nowotwór wytwarza substancje immunosupresyjne. Są to substancje, które hamują działanie układu odpornościowego. Nawet jeżeli w rejonie nowotworu znajdzie się grupa komórek układu odpornościowego, które mogłyby teoretycznie zlikwidować nowotwór, to nie uczynią one tego, ponieważ będą w pewien sposób otumanione przez substancje immunosupresyjne. To tak, jakbyśmy pijanego policjanta wysłali w pościg za bandytą.
Ma brązowe zabarwienie ze względu na układ zdelokowanych elektronów pi. I właśnie tą reakcję wykorzystuje się w teście paskowym i w zależności od tego, Jaki wynik się uzyskuje, można stwierdzić, czy bilirubina występuje w moczu. Urobilinogen, on naturalnie występuje co prawda w moczu, jednak jego podwyższone stężenie także może świadczyć o problemach z nerkami lub wątrobą.
Po siedmiu godzinach sesja referatowa się skończyła. Wszyscy jesteśmy bardzo zmęczeni i czekamy teraz na podliczenie głosów, a potem na ogłoszenie wyników, żeby dowiedzieć się, czy ktoś z nas dostał jakąś nagrodę.
Znaczy no właśnie konferencja się skończyła, a my polujemy na żelka. Przy użyciu dwóch laparoskopów właśnie chwyciłem jednego żelka, no ale mi wypadł. Ale niezła zabawa, fajna praktyka. Może w przyszłości się przyda.
Właśnie, czy jest specjalista od tego, od tego, od tego, ale oni wszyscy muszą mieć jakąś podstawową wiedzę na dany temat, żeby w ogóle razem pracować.
Tu jest. Za kamerą. Ale masz coś cienkiego, bo musimy wyjąć gumisia.
To co?
Musimy wyjąć tego gumisia stąd.
Stąd?
No.
Ale drugiego laparoskopu nie umiesz, nie umiesz wyjąć, czy on jest w łożysku.
Nie, chodzi o to, że musimy go wyjąć tak i zjeść.
Ja bym go nie brał, wiesz.
Dobra.
Czas zakończenia te, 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 tej konferencji i musimy podać wyniki. Trzecie miejsce w tej grupie BioMedTech Silesia Junior, bardzo mocnej grupie, w której były bardzo silne osobowości, zajął Szymon Baluszek. I Mateusz Wilk, pierwsze miejsce w tej grupie. Gratuluję. Gratuluję, ustawimy się do fotografii. Gratuluję pierwszego miejsca w tym i zapraszam Pana za tydzień w piątek do przedstawienia tej pracy.